Ogrzewanie mojego domu to nie jest żadna dostarczona dodatkowa energia. Nie dostarczam ani gazu, ani prądu, ani ciepła. I teraz, żeby to wszystko zagrało, to jeszcze musi być jedno ale, czyli moim zdaniem będzie to wszystko pod warunkiem prawidłowej budowy. I tutaj zwracam się do projektantów, zwracam się do instytucji, zwracam się do uczelni i tak dalej, że my możemy nie dostarczać żadnej dodatkowej, płatnej, kupnej energii ze spalania czegokolwiek. My mamy to wszystko, czyli gotowanie, prasowanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem będzie to wszystko realizowane prawidłowo, jeżeli będziemy mieli budynek o szczelności 0,3 do 0,6.